Dzień dobry, witam Was bardzo ciepło w dziesiątym dniu Boredom Busters, czyli Pogromcy Nudy. Jest to projekt, który tworzymy wraz z nauczycielami języka angielskiego oraz nauczycielami języka polskiego w projekcie ProLanguage Kids. ProLanguage Kids to nasza szkoła języka polskiego dla dzieci dwujęzycznych i serdecznie zapraszam również na e, nasz drugi profil, gdzie od poniedziałku do piątku e, nauczyciele języka polskiego wnoszą bez, e, bezpłatną wartość dla rodziców i dla dzieci. Dla tych z Was, którzy być może trafili tu po raz pierwszy, ja nazywam się Meg Turner i jestem właścicielem szkoły ProLanguage. Stacjonarnie znajdujemy się w Barnsley na północy Anglii oraz Milton Keynes pod Londynem. Aktualnie w trakcie trwania kwarantanny nauczamy online oraz prowadzimy te oto mini lekcje dla Was od poniedziałku do piątku, zawsze o godzinie siedemnastej na, na profilu Szkoły Języka Angielskiego oraz o godzinie trzynastej na profilu Szkoły Języka Polskiego. W zeszłym tygodniu wprowadziłam Was do tematu dotyczącego różnicy między Present Perfect oraz Past Simple. Mieliśmy tam dwa zdania, różnicę między zdaniami Have you seen Mark oraz Did you see Mark? Jeżeli nie pamiętacie, jaka jest ta różnica lub nie oglądaliście poprzedniego odcinka, serdecznie zapraszam Was do powrotu do dnia piątego Boredom Busters, czyli z ubiegłego piątku. Dla przypomnienia samej zasady popatrzcie na chwilkę na pierwszą planszę. Czas present perfect is used when the action is finished, but the time isn't finished, czyli czynność się zakończyła, ale czas się jeszcze nie zakończył. Przykłady: I have eaten a lot of bread today. Dzisiaj jeszcze się nie zakończyło. Moja czynność jedzenia chleba jest zakończona, ale dzień dzisiejszy nie. They have worked a lot this week. Oni dużo pracowali w tym tygodniu. W tym tygodniu, czyli ten tydzień jeszcze się nie zakończył. Być może będą pracować jeszcze ciężej, a być może ich praca została już zakończona, natomiast dziś, ten tydzień się jeszcze nie zakończył. He has played basketball this month. Grał w koszykówkę w tym miesiącu. Ten miesiąc się jeszcze nie zakończył. Natomiast if the time is finished, you should use past simple. Zakończony okres czasowy, czyli tak naprawdę użycie okolicznika czasu w zdaniu wymusza na nas to yy, użycie czasu past simple. Popatrzcie na przykłady. I ate a lot of bread yesterday. Yesterday is finished. Wczoraj, dzień wczorajszy jest już zakończony. I worked a lot last week. I worked a d. Last week, zeszły tydzień jest już zakończony, dlatego nie używam operatora have, daję samo, samą końcówkę ed. I worked. Ostatni przykład. I played basketball last month. Last month is finished. W ubiegłym odcinku powiedziałam Wam również, że w celu poprawnego tworzenia czasu present perfect musimy znać czasowniki nieregularne. Teraz mały test dla Was. Na planszy poniżej widzicie pierwszą i drugą formę czasownika, natomiast trzecia jest pusta. Chciałabym, żebyście po zakończeniu tego filmu wrócili sobie do, do tej minuty naszego nagrania, włączyli pauzę i dopisali brakującą trzecią część czasowników nieregularnych. Sprawdźcie, czy znacie wszystkie formy. Kolejne ćwiczenie, które chciałabym, żebyśmy zrobili teraz wspólnie, zawiera tylko pięć zdań. W każdym z nich w nawiasie zobaczycie słowo it, ale każdy z nich odnosi się do innego czasu. Ja w zeszłym tygodniu powiedziałam Wam również, czym są czasy.
I jaka jest różnica między nimi. Dlatego pięć takich najczęściej używanych czasów, pięć najbardziej popularnych będzie tutaj nam potrzebnych, żeby wypełnić te zdania. Jak widzicie, każde zdanie zaczyna się od I eat a lot, okay? Czyli ym, różnią się one jedynie okolicznikiem czasu. Today, dzisiaj, yesterday, wczoraj, tomorrow, jutro, now, w tym momencie oraz every day, codziennie. Skoro widzimy końcówkę today, to prawdopodobnie będzie to nasz dzisiejszy czas, present perfect, więc jak myślicie, jaka forma czasownika jest tutaj potrzebna, żeby powiedzieć, że dzisiaj dużo zjadłem? Być może czynność mojego jedzenia jest już zakończona, ale dzisiaj się jeszcze nie zakończyło. W drugim zdaniu, gdy widzicie yesterday, potrzebujecie czasu past simple, więc jaka jest druga forma czasownika eat, żeby powiedzieć, że wczoraj dużo zjadłem? W trzecim zdaniu tomorrow wskazuje na to, że będzie to czas przyszły. Kto z Was pamięta, jaki operator należy postawić przed czasownikiem, żeby zdanie wpuścić w czas przyszły? W czwartym zdaniu now, w tym momencie, oznacza, że to będzie czas present continuous, czyli czasownik to be, być i końcówka ing, czyli ing. A w piątym every day wskazuje na to, że to jest zwykły czas present simple, taki rutynowy, taki um, dotyczący nawyków, e, czegoś, co jest powtarzalne w naszym życiu. A więc odpowiedzi dla Was. E, W pierwszym zdaniu, ponieważ mamy today, zjadłem dzisiaj dużo, I have eaten a lot today, I have eaten. W drugim potrzebujemy drugiej formy od eat, czyli ate, albo niektórzy mówią ładnie ate, ok? Ate albo ate. Trzecie zdanie, jeżeli jutro, to znaczy, że mamy postawić operator will. I will eat a lot tomorrow. Jeżeli jem dużo na, w tym momencie, to I am eating a lot now. Natomiast jeżeli jem dużo każdego dnia, to potrzebujemy zdania I eat a lot every day, nie zmieniamy tutaj niczego. Jest to czas present simple, czyli prosty, czyli nic się nie zmienia, po prostu używamy czasownika w tej formie, w której pojawił się w nawiasie. I zadanie trzecie również chciałabym, abyście zrobili sami, więc włączcie pauzę w tym nagraniu i zróbcie proszę to ćwiczenie pisemnie w swoich zeszytach, odpowiadając na zawarte tam pytania, które również zawierają różnicę między present perfect oraz past simple. Na kolejnej planszy widzimy pytania, które zawierają różnicę między present perfect i past simple. Have you worked a lot this week? W przeciwieństwie do did you work last week? Zobaczcie na pytanie szóste i siódme. What have you eaten today? Co dzisiaj zjadłeś? What did you eat yesterday? Więc wszystko to dotyczy kwestii, które omówiliśmy już w zeszłym tygodniu i są przypomnieniem. Natomiast present perfect nie ogranicza się tylko do tej jednej różnicy, że action finished and time finished w przeciwieństwie do action finished, time not finished. Mamy o wiele więcej użyć czasu present perfect, które chciałabym omówić w dzisiejszym odcinku.
Kolejną bardzo ważną cechą czasu present perfect jest mówienie o naszych doświadczeniach życiowych, czyli life experience. Life experience, czyli czy ty kiedykolwiek oglądałeś na przykład film trzy D, ok? So present perfect tense is often used to talk about life experiences. Ever is often used in questions about life experiences. Zadając komuś pytanie na temat jego doświadczeń życiowych lub czy miał kiedykolwiek szansę e, brać w czymś udział lub czegoś smakować, będziemy często używać słówka ever, czyli kiedykolwiek. Czy ty kiedykolwiek? Have you ever, ok? Have you ever watched a three D movie? Yes, I have. Jeżeli miałem takie doświadczenie, mówię yes, I have. Have you ever played hockey? Grałeś kiedyś w hokeja? No, I have never played hockey. Jeżeli jak dotąd w moim życiu nie miałam jeszcze takiego doświadczenia, to nie znaczy, że nigdy go nie będę miał, ponieważ okres mojego życia nie jest jeszcze zakończony. Dlatego nigdy nie zakładajcie swojego polskiego kapelusza na głowę, myśląc w języku polskim i nie mówcie no I didn't, tak? Bo didn't możemy powiedzieć na przykład o naszym dziadku, który już zmarł i który jeżeli nigdy nie grał w tego hokeja, to pewnie już w niego nie zagra. Natomiast jeżeli nasz czas się jeszcze nie zakończył, nasze życie się nie zakończyło, mówimy I have never. Teraz kilka przykładów dla Was. Po raz kolejny proszę Was o włączenie pauzy w tym nagraniu po zakończeniu premiery i udzielenie odpowiedzi na sześć poniższych pytań. Podsumowując to, co zrobiliśmy dotąd, Present Perfect używa się, gdy action is finished, but time is not finished. To było pierwsze użycie. Drugie, do mówienia o naszych life experiences, o naszych doświadczeniach życiowych. Co jak dotąd udało nam się zrobić, czego jeszcze nam się nie udało zrobić. Natomiast trzecim użyciem Present Perfect jest mówienie o tym, od jak dawna wykonujemy daną czynność. Do poprawnego skonstruowania takiego zdania potrzebujemy wyrażeń for oraz since. For oznacza przez, przez jakiś czas, na przykład przez dwa lata. Since oznacza od, od jakiegoś punktu w czasie. Dlatego słowo duration jest nam tutaj potrzebne. Duration, czyli czas trwania. Point in time to jest punkt w czasie. Current oznacza obecny. Będzie nam to słówko potrzebne w dalszych pytaniach. The present perfect tense is used to talk about time. When talking about time, the present perfect tense is usually used with the words for or since. Since is used with the point in time when something started. Na przykład, I've lived in the city since two thousand six. They have been married since they were twenty-five years old. She has worked here since January. Natomiast for is used with the duration of time after something started. I've lived in the city for two years. They have been married for twenty years. She has worked here for six months. I teraz zadanie ustne dla Was. Chciałabym, żebyście po raz kolejny nacisnęli pauzę po każdym moim zadanym pytaniu i udzielili odpowiedzi na dwa sposoby. Za pierwszym razem używając since, a za drugim razem używając for. Popatrzcie na przykłady. How long have you lived in the city? Odpowiadamy na dwa sposoby, czyli na przykład I've lived in the city for ten years, I've lived in the city since two thousand ten. Kolejne pytanie. How long have you been married?
How long have you studied English? How long have you studied here? How long have you worked at your current job? How long have you had your car? Mam nadzieję, że różnica między for a since jest już dla Was bardzo prosta i nigdy nie będzie Wam się to myliło. Im więcej zrobicie przykładów, tym więcej, tym większa szansa na to, że materiał zostanie przeniesiony z pamięci krótkotrwałej do długotrwałej. Także pamiętajcie o tej różnicy, poróbcie sobie troszeczkę przykładów. E, tutaj jeszcze dla Was zadanie pisemne. Proszę wpiszcie for albo since, przepisując całe zdania do zeszytu. My natomiast przechodzimy już do czwartego użycia czasu present perfect, które akurat jest bardzo proste. Otóż present perfect łączy się również ze słówkami takimi jak recently, czyli ostatnio, który jest synonimem słowa lately, także możecie wymiennie używać recently albo lately, mówiąc o czymś, co działo się ostatnio, oraz ze słówkiem just, właśnie. To talk about something that has happened recently, you can use the word just. For example, jeżeli Anna właśnie skończyła robić swoją pracę domową, właśnie, właśnie ciągle należy do tego okresu recently, lately, dlatego używamy present perfect. Anna has just finished her homework. Danny has just left the office. Danny właśnie wyszedł z biura. Jane has just got here, czyli Jane właśnie tutaj dotarła. Popatrzcie teraz na mnie, mam w ręku marker, który za chwilkę upuszczę na stół i zapytam Was, co ja właśnie zrobiłam, ok? Pomyślcie, czy wiecie, jak udzielić odpowiedzi, ty właśnie upuściłaś marker na stół. What have I just done? Odpowiedź to you have just dropped the marker onto the table, ok? You have just dropped the marker, bo właśnie go upuściłam, ok? Dlatego have oraz trzecia forma od drop, czyli dropped. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że będziecie pamiętać, że present perfect używany jest, gdy action is finished and time is not finished, to talk about our life experiences, to talk about things that we have done for or since a certain time, and to talk about things we have done recently or lately. Okay? Czyli cztery użycia, które z dzisiejszego odcinka chciałabym, abyście pamiętali. Waszą pracą domową jest um, zadanie, które polega na um, udzieleniu odpowiedzi do siedmiu pytań oraz zadania pytań do sześciu zdań twierdzących. Natomiast w zadaniu poniżej z nagłówkiem review bardzo Was proszę o udzielenie odpowiedzi pisemnych pełnymi zdaniami na te siedem pytań. Dziękuję Wam serdecznie za udział, dziękuję za Waszą obecność i zaangażowanie, za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki, o które oczywiście zawsze proszę pod wszystkimi naszymi filmikami. I zapraszam Was na kolejny odcinek Boredom Busters już w poniedziałek o godzinie siedemnastej, a ja spotkam się z Wami w przyszły piątek. Do zobaczenia, pozdrawiam, Bektene.